Zaczynamy nadawanie <clears throat> na żywo. Także stanowisko już
No, już sobie poogarniam.
rozłożone. I co?
Wziąłem osobno jeden film
Odliczamy już godziny, minuty, sekundy do <clears throat> naszej pierwszej akcji, pierwszej edycji akcji Czyste Rzeki Bydgoszczy.
w samochodzie i to zaraz będę. Dobrze, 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 wujku.
Jest ze mną już tu Tomasz, brodacz B D G.
Siema.
Także przygotowany już na akcję.
Tak, jeden stragan stoi, drugi stragan się rozstawia, kierowniczka zamieszania schowała, schowała się za flagą.
Kierowniczka zamieszania ogarnia social media.
<laughs> Hej, bardzo dobrze.
Także mamy zestaw Tomasza.
Je, je, jest czym? Trochę skromnie, ale zawsze.
<laughs> Skromnie, nieskromnie. Trzy magnesy są. O, widzę już rodzina, rodzina już jest na live'ie. <laughs> Cześć wujek. <laughs> Siemanko Wiktor.
Czołem załoga.
Zobacz, jaki asortyment wujek przygotował dzięki firmie, dzięki firmie Magtom. Także my czekamy. I co? O, stanowisko już też gotowe. Flagi
Powiewają.
powiewają. Jest jeszcze flaga fundacji. Jak tam, jak tam. U mnie dobrze, jak widać. Gotowość do akcji już jest. Czekamy tylko na gości. Liny powiązane. Także co? Yy, ja proponuję, nie? Jak mamy tu stanowisko, żeby tu gdzieś tak przynajmniej dotąd, nie? Nie ustawiać nikogo. Chodzi...
Dalej, tak
Ale nie, no chodzi o to, że wy, do wypożyczania magnesów.
od flagi do flagi, po to tak troszeczkę, żebyśmy mieli to wszystko widoczne i w zasięgu.
No właśnie o to chodzi, że Kinga będzie tu siedzieć i będzie miała wtedy wgląd na to wszystko.
Mati, my będziemy lotnią. Dziewczyny mają radio w razie czego. Jeden jest z lewej, drugi jest z prawej.
No dobrze, dlatego chcę, żeby było blisko wszystko.
No Mati, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, mamy tu dziesięć magnesów, to nie postawimy ludzi metr od siebie.
Blisko dziewczyn. No dobrze, no to jeszcze tu można do ławki dojechać i do tamtąd.
No dlatego mówię, Mati, zobacz, spójrz, od flagi do flagi i jest gitarka.
No.
Jest stanowisko. Jest i kierowniczka zamieszania. I pytanie, co kryją te wody? Czy to się dzisiaj da coś fajnego wyłowić i w dużych ilościach? Nie wiem. Sądząc po tym, jak tu łowiłem nieraz, to jest tu bardzo dużo, bardzo dużo złomu. Co to jest? Co to jest akcja Czyste Rzeki Bydgoszczy? Będziemy łowić magnesami w Młynówce na Wyspie Młyńskiej koło Młynów Rotera. Jeżeli ktoś jest w pobliżu, mieszka blisko Bydgoszczy, albo może nawet dalej, jeszcze jest czas, to zapraszamy serdecznie. Dzień dobry, Bielsko-Biała. Nie, Bydgoszcz. Bydgoszcz, Bydgoszcz. Będziemy tu prowadzić akcję wyławiania złomu z wody. Całość, siemanko, Paci, całość zostanie sprzedana, a cały, cała, cała kwota, która nam się uzbiera, zostanie też przekazana na potrzebujących, na gminę, która najbardziej ucierpiała w powodzi. Także co, no my czekamy. Jest godzina ósma trzydzieści trzy, więc zostały nam półtorej godziny. To nie jest short na żywo. YouTube ma teraz też opcję, opcję taką, że można właśnie nagrywać w formacie jak na shorcie, czyli pionowo. YouTube trochę wyszedł jakby youtuberom, którzy gdzieś tam live wydają i robią, yy, wyszedł nam naprzeciw i można właśnie, o, wygodniejsze jest to na pewno niż yy, trzymanie telefonu w poziomie. Także co? Jest i Muzeum Okręgowe w Bydgoszczy, w którym e, w gablocie jest e, sztylet, który wyłowiłem, kinżał kaukaski. Jeżeli ktoś będzie w Bydgoszczy, zapraszam do muzeum. Można obejrzeć. Wchodzi się na pierwsze piętro, zaraz pierwsza gablota na samym wejściu, także, także ja się cieszę bardzo. To jest mostek. To jest bydgoska Wenecja. I tu są też magiczne schodki. Ja z Torunia. No to jak z Torunia, to masz żabi skok, że tak powiem. Więc zapraszam. Jeżeli nie masz magnesu, to będzie też możliwość wypożyczyć go od nas. Za darmo oczywiście.
Eee, I co? I będzie można się z nami fajnie pobawić, zobaczyć, czym my się zajmujemy, e, jaką to sprawia frajdę i, i tak naprawdę jest to duża adrenalina. Nigdy nie wiesz, co masz na linie i tak naprawdę zawsze to jest niespodzianka. Wiadomo, że przy brzegu już zaczyna widać, ale czasami jest tak też złom oblepiony już, że po prostu nawet nie wiesz, dopiero jak postukasz, to, to widzisz gdzieś tam, co to faktycznie jest. Także jeżeli jesteś z Torunia, zapraszamy. Jeżeli jeszcze macie w domu coś, co jest tak zwanym złomem, coś metalowego, co wam zalega, możecie to przynieść, przywieźć do nas. Mamy specjalną przyczepę. Widać ją? Widać. Mamy specjalną e, przyczepę, do której będziemy właśnie e, wrzucać to, co wyłowimy, ale również to, co wy przyniesiecie nam, e, przyniesiecie nam, co wam zalega w domu. Także podejdziemy bliżej. Bydgoszcz żyje nocą, no już noc nie jest. No ja nie śpię w sumie od piątej rano, bo już się przygotowuję do akcji. Mamy przyczepę fundacyjną, bo oczywiście fundacja z nami to również organizuje. Fundacja Zielone Jutro. Także zobaczcie, jaka Bydgoszcz jest piękna. Jest tak zwana Wyspa Młyńska, Młyny Rotera. Tu jest Muzeum Okręgowe. Tam jest też muzeum. Chyba pieniądza bodajże, o ile dobrze kojarzę. Jest Opera Nowa. Ile płacicie za to? Nic nie płaciliśmy za to. Dostaliśmy pozwolenie z Urzędu Miasta, od Wód Polskich i, i co? No i możemy działać. Najważniejsze jest to, że będzie można pomóc potrzebującym ludziom, którzy tego naprawdę bardzo potrzebują. Jeszcze raz pokażę Wam nasz arsenał, który podesłała nam firma Mactom. Bardzo dziękujemy za to wielkie wsparcie. Jest dużo nowości z firmy, więc będziemy jak, no będziemy pierwsi testować, testować to wszystko.
Yy, Wiktorek, Wiktorek, postaram się, nie obiecuję, aczkolwiek no na pewno gdzieś tam, jak będzie kolejna akcja, to już będzie na pewno cieplej, bo teraz to tak wyszło trochę z partyzanta, że tak powiem, więc e, działamy, działamy, cały czas będziemy działać. Z tego co ja wiem w ogóle to tu gdzieś w tym miejscu może kawałeczek już dalej, no bo tu jest prąd. Bardzo duży jest na pewno telefon komórkowy. Także co? Czekamy, czekamy na, na, na ludzi z fundacji, czekamy na gości
To magnesowy Mati właśnie prowadzi na żywo.
i... O! Widzę tutaj kierowniczka. Kie...
Mati, na fejsie jesteś.
Nie, na YouTubie.
Na YouTubie, na YouTubie. Eko magnesowy i na YouTubie masz live'a.
Także kierowniczka już tu działa względem muzyki. Także cicho nie będzie. Także jeżeli macie, e, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam pytać. I, i tyle. Powiem wam tak, no już od, tak jak zacząłem moją pasję, od, od półtorej roku, jak zacząłem to łowić, to gdzieś tam zapragnąłem, żeby, żeby zrobić taką akcję i udało się nam. Naprawdę bardzo duże wsparcie też Fundacji Zielone Jutro, która pozwoliła nam ogarnąć wszystkie zgody, całą papierologię. Także jak się czujesz?
Się czuję, się czuję, się czuję, się czuję się.
No właśnie widać.
Bomba jest.
<laughs>
<laughs> Jest gitarka. Powiedziałeś wszystkim, że jak mają coś u siebie żela- żelaznego, jeszcze razek, to powiedz czwarty, żeby nie zapomnieli.
Tak, już trzy razy. Trzy razy. <laughs> Spokojnie, jeszcze chwilę. Siema, siema Gryniu.
Siema, Gryniu!
Jak się czuję przed tym? Powiem ci tak, adrenalina, adrenalina i jeszcze raz adrenalina. Nie mogłem zasnąć, bo po prostu mnie nosiło. Ciężko jest przed y, czymś takim zasnąć, coś co się chciało gdzieś tam od początku tej pasji y, stworzyć. I tyle, nie? To jest naprawdę fajne, fajne uczucie. Y, robić to, co się kocha, plus do tego zrobić fajną akcję, żeby pokazać całemu środowisku wkoło tutaj w Bydgoszczy, nie tylko w Bydgoszczy, bo i również w całej Polsce, no bo to tak naprawdę gdzieś tam każdy z Polski gdzieś zobaczy na pewno. Eee, No i jeszcze dobry uczynek przy tym, nie? Bo pomagamy potrzebującym. Ostatnie powodzie naprawdę zniszczyły bardzo dużo ludziom dobytek całego życia i teraz jest im ciężko, żeby to w ogóle odbudować, tak? Więc, e, więc jesteśmy. Jesteśmy, aby im pomóc wszystkim.
To jest ten Paweł. Dobra, mam Paruj.
The Bluetooth device is connected successfully.
Poczekaj. Halo? Mamy nagłośnienie. Także, także jest dobrze. Będzie nas słychać w całej Bydgoszczy. <laughs>
Will you be there for life? I am here, come to me, baby, don't run or hide.
Powiem ci tak.
On this cold winter night.
Akcja zaczyna się stricte o dziesiątej, więc na razie, że na razie jesteśmy w sumie tylko my, organizatorzy, i czekamy na gości, którzy przybędą tak naprawdę z całej Polski. Więc jeżeli nie masz daleko, ilu się zdeklarowało? No nie wiem, no około dwudziestki na pewno, nie? Plus jeszcze ludzie, którzy, którzy gdzieś tam yy, Bydgoszczan. Bardzo też dużo widziałem odzewu Bydgoszczan, że są, że wezmą udział, więc magnesy czekają na nich. Także jeżeli nie masz daleko, zapraszam. W ogóle nie wiem, czy widziałeś, ale ten gościu, co ten, Moto Mikołajem, tym maluchem przejść, no, to zaznaczył, że weźmie udział.
No. No, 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 no. Wow, bomba.
No, bywa i tak, nie? Także myślę, że to nie jest pierwsza nasza akcja, a więc w przyszłym roku zapraszamy. Myślę, że już w przyszłym roku będziemy o wiele wcześniej informować, żeby ludzie sobie mogli gdzieś tam jakby to wszystko ułożyć tak, żeby mogli do nas przyjechać. I tak się staraliśmy, żeby to ponad miesiąc wcześniej, e, ponad, no, ponad miesiąc wcześniej gdzieś e, wystawić, żeby, żeby, żeby ten, żeby ludzie mogli sobie u, uporządkować. Dobra, jeszcze raz wam pokażę, jeszcze raz wam pokażę, jakim arsenałem dysponujemy. Tu są nasze cztery bestie, dwie kotwice, mam jeszcze jedną swoją kotwicę, Tomek ma też jedną kotwicę. Jeszcze ja mam dwa swoje dodatkowo magnesy, ale to mówię.
D J Kinia rządzi.
Także co? Ci, którzy przyjadą, to widzimy się z nimi na miejscu. Ci, którzy, których nie będzie, będę jeszcze na pewno nagrywał live'a jakiegoś jeszcze w międzyczasie, e, żebyście mogli zobaczyć, kto przyjechał, co wyłowił.
I tyle. Gdzieś jeszcze będą na pewno wpadać shorty, rolki, także zapraszam Was wszystkich do śledzenia mojego profilu na Facebooku, również na, pod nazwą MAGNESOWY. Tam będzie też, będą też informacje. Także co, ja Was żegnam.
The Bluetooth device is ready to pair.
Na razie.